Cześć. Trochę mnie tutaj nie było. Ktoś mógłby nawet pomyśleć, że nie żyję, co jednak nie jest zgodne z prawdą. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, wiecie, co się wydarzyło. Muszę wam przyznać się do tego, że bardzo ciężko znoszę tamte wydarzenia. Są one dla mnie bardzo trudne. I podjąłem dzisiaj decyzję, że wrócę do tego miejsca, żeby uporać się z przeszłością. Dogram ten dokument, którego wtedy nie udało nam się dograć. I będzie to takie symboliczne rozliczenie. Dobrze, jestem niedaleko lasu, więc wrócę do was, jak już będę na miejscu. Dobrze, jestem już na miejscu. Muszę przyznać, że bardzo mnie to stresuje wszystko. Boję się po prostu. Ale mówię, wydarzenia z przyszłości po prostu nie dają mi żyć. Po prostu codziennie budzę się zlany potem, mam koszmary na ten temat. Po prostu terapia nic nie daje. I, i mimo, że każdy mi to odradzał, to postanowiłem, że jednak wrócę do tego miejsca i dogram to, czego dograć się nie udało. Mam nadzieję, że wyjdę stąd w jednym kawałku. Przerzuciłem teraz tryb nagrywania, żebyście widzieli też, co dzieje się przede mną. Póki co pusto. Na szczęście też jest widno. Nie wiem, czy po zmroku po prostu stąd nie wyjdę. Nie mam pojęcia. Może bym jakieś ognisko rozpalił, nie wiem, ale nie wziąłem nawet krzesiwa ze sobą. Jakoś o tym nie pomyślałem. Mówię, totalnie nie myślę od... Nie jestem sobą od tamtych wydarzeń. Coś... Wydaje mi się, jakbym coś usłyszał. Nie, pewnie omamy. Mówię, strasznie ta sytuacja siadła mi na psychę. Dobrze, przejdę kawałek dalej, bo na razie nic się nie dzieje i wrócę do was za chwilę. Tak w sumie teraz myślę, że może powinienem trochę opowiedzieć o tym, jak udało mi się ujść z życiem z tamtej sytuacji.
Mogłoby się wydawać, że była totalnie beznadziejna i to w ogóle nie miało racji <laughs> się udać, żebym wyszedł stamtąd z życiem. Ale na szczęście Jurek z Bedżyn, jak się okazało, jakimś sposobem nie znalazł mnie. Udało mi się odzyskać przytomność i doczołgać się po prostu do wyjścia. Stamtąd poszedłem do jakiegoś pobliskiego domu. Zadzwoniłem po pomoc i tak udało mi się uratować. Ciągle mam wrażenie, że coś słyszę. Tylko nie wiem skąd. Nie wiem skąd, gdzie. I nie wiem, czy mi się to wydaje, czy naprawdę on tu dalej jest. Może powinienem zawrócić, nie wiem. Ale wiem, że jeżeli to zrobię, ta przeszłość już zawsze we mnie, będzie we mnie siedzieć. Słyszymy się za chwilę. Mm, dobra, będzie okej. Mówiłem, że nie mam krzesiwa. Na szczęście okazało się, że zabrałem ze sobą zapalniczkę. Nawet o tym nie wiedząc, więc postaram się tutaj przygotować miejsce do spania, bo zdecydowałem jednak, że zostanę, nie wycofam się. Muszę to zrobić. E, nazbieram trochę chrustu, rozpalę ogień i poczekamy. Zobaczymy, co będzie. Jednak nie udało mi się rozpalić tego ognia. Nigdy nie byłem w tym jakoś bardzo dobry. Więc czeka mnie noc po ciemku. Niestety, jak się okazało, moja lampa... Powiem wam bardzo ciekawą rzecz. Jak wychodziłem, kabel był w stanie w zasadzie idealnym. Teraz, jeżeli tak się tutaj przyjrzycie, można zauważyć, jakby albo się urwał, albo ktoś go delikatnie przeciął. W każdym razie lampa nie łączy, więc yy, będę mógł ratować się jedynie flashem z mojego telefonu. Ale nie wycofam się. Powiedziałem A, to powiem też i B. Okej, okej.
Kto tam jest? Halo? Halo? Sprawdzę potem na nagraniu, czy... Sprawdzę potem na nagraniu, czy mi się wydawało, czy nie. Kroki? Strasznie zimno się zrobiło, muszę przyznać. Kto tam jest?
Pomóż mi.
Kurwa! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie zbliżaj się! Nie zbliżaj się do mnie! Zostaw mnie! Ja Pamiętam to gwizdanie. To on chyba poszedł. Zostaw mnie! Kim jesteś? A! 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 Nie, to się nie dzieje. Jest tylko w mojej głowie. Jest tylko w mojej To się nie dzieje, to się nie dzieje. Jest tylko w mojej głowie. Jest tylko w mojej głowie. To są tylko demony z przyszłości. To się, to się nie dzieje. To się nie dzieje. To się nie dzieje! Nie.
Dołącz do kolegi. Zostawcie mnie. O. O. Jezu. A. Co się stało w ogóle? Kapelusz? Identyczny miał Ksawery. Co jeżeli to wszystko nie dzieje się tylko w mojej głowie? Ła! Trzeba to skończyć raz na zawsze. Żurek nie może więcej grasować po tych lasach. Muszę być tym, który to zakończy.
Jeszcze cię dopadnę, Mateuszu.